Marakuja, graviola, mango, acerola. Egzotyczne smaki prosto z Amazonii to część gastronomicznej odsłony Kopa na Cabanę, cotygodniowych spotkań z kulturą brazylijską w Centrum Handlowym Forum. W sobotę degustowano potrawy przygotowane przez mistrza kuchni z południowej Brazylii. Na deser każdy z gości mógł zasiąść przy tykwie yerba mate lub skosztować tradycyjnej brazylijskiej kawy.
Możemy spróbować naturalnych soków pochodzących z Amazonii, acai, mango, acerola, graviola, maracuja, czyli marakuja. To wszystko może być zmieszane z wodą, z mlekiem albo też z jogurtem naturalnym. Jest też tutaj z nami pan Wagner, kucharz pochodzący z Brazylii, z południowego stanu Paraná, który serwuje nam tutaj feijoadę razem z ryżem, czyli taką tradycyjną potrawę brazylijską, która jest charakterystyczna dla każdej rodziny brazylijskiej, szczególnie w niedzielę. Można również spróbować takich pierożków brazylijskich, coxinhas czy też pão de queijo. To wszystko dzisiaj Państwo sobie tutaj degustują. Można również spróbować, o proszę bardzo, nakłada nam Wagner ryż, tutaj fasola razem z mięsem, do tego jest mąka, taka jakby posypka, którą można określić jako farofa. Farofa, czyli mąka z manioku. No i do tego oczywiście plaster pomarańczy. Taka potrawa no naprawdę jest bardzo smaczna. Bardzo proszę, spróbujcie sobie. Jak cudownie pachnie to jedzenie, naprawdę aż ciężko mi cokolwiek mówić, bo tyle mam śliny w buzi. Oczywiście mamy też tutaj wspaniałą kawę brazylijską i nie jest to żart, ale parzymy tutaj ziarnistą kawę z Porto, z Oru, czyli Porto z złotą. Jest to kawa, która jest w 85% arabiką i w 15% robustą. Kawa cudownie pachnie. W większości kategorii wygrywa i zarówno krema, i konsystencja, i zapach, i kwasowość. No kawa jest naprawdę świetna. Zachęcam do skosztowania. Jest również z nami chimarrão, czyli yerba mate, charakterystyczna nie tylko dla Argentyny czy Paragwaju, ale również dla południa Brazylii, stanu na przykład Rio Grande do Sul, gdzie można sobie właśnie w takiej tykwie popróbować, popić takiej właśnie yerba matki. No więc tak wygląda dzisiejsze popołudnie gastronomiczne razem z tym wspaniałym konkursem Kopa na Cabanę. Zapraszamy.
W loterii Kopa na Cabanę można wygrać wycieczkę na karnawał do Rio de Janeiro. Wystarczy za dowolną kwotę zrobić zakupy w Forum i przystąpić do zabawy.